Dziś opowiemy Wam o najtrudniejszych do zdobycia zamkach na świecie. Prowadzą do nich skomplikowane, zawiłe ścieżki, strome schody z setkami kamiennych stopni i niebezpieczne wiszące mosty ułożone nad bezdennymi przepaściami. Niektóre wybitne, historyczne budynki są dla bezpieczeństwa niemal całkowicie odizolowane od świata. Od czasów starożytnych służyły one jedynemu celowi – ochronie ich właścicieli przed nieproszonymi gośćmi. Piękne zamki i klasztory położone są na stromych klifach, szczytach nie do zdobycia czy w trudnym górzystym terenie, gdzie bez przewodnika łatwo można się zgubić. Dlatego dla wyrafinowanych podróżników tak trudno dostępne zabytki to prawdziwa gratka. Tym bardziej, że wiele z nich skrywa swoje tajemnice. Pałac Pena, Portugalia. W Portugalii Pałac Pena uważa się za zabytek o znaczeniu narodowym. Zewnętrznie przypomina on klasyczny średniowieczny zamek. Jego rzeczywisty wiek to jednak zaledwie nieco ponad 150 lat, czego według standardów takich konstrukcji wcale nie uznaje się za nic szczególnego. Początkowo w miejscu, w którym znajduje się zamek, mieścił się niewielki klasztor. Potem przez wiele lat był opuszczony, co tym bardziej nie przeszkadzało w rozpoczęciu budowy tak majestatycznej budowli. W chwili obecnej pałac częściowo przekształcono w muzeum otwarte dla turystów. Co ciekawsze, atmosfera i klimat wewnątrz budynku wciąż doskonale oddają lata jego świetności. Turyści odwiedzający to miejsce chodzić będą dokładnie tymi samymi korytarzami i zajrzą do pomieszczeń, po których przemieszczali się królowie i królowe 100 lat temu. Zamek Bled, Słowenia. Jedna z najtrudniejszych do zdobycia konstrukcji na świecie znajduje się w Słowenii. Na szczycie 130-metrowego klifu znajduje się zamek Bled. To niezwykle piękna okolica nad jeziorem o tej samej nazwie. Skalisty klif, na którym powstała budowla, wisi nad brzegiem jeziora, a ze wszystkich stron otacza ją gęsty las. Najbardziej niesamowite wydaje się to, że udało się wznieść taką konstrukcję w tak odległym miejscu co najmniej 1000 lat temu. Pierwsza oficjalna wzmianka o zamku Bled pochodzi z 1004 roku. Na przestrzeni lat zamek wielokrotnie zmieniał właścicieli. Na tym obszarze miały też miejsce mniejsze i większe trzęsienia ziemi, które częściowo zniszczyły budowlę. Przez cały czas jej istnienia nie pojawiła się choćby jedna informacja o jakichkolwiek operacjach wojskowych w pobliżu. Twierdza może poszczycić się wyjątkową niedostępnością. Chroni ją nie tylko jezioro, ale i gęsty las.
Zamek Predjama, Słowenia. W Słowenii znajduje się też kolejny niesamowity i trudny do zdobycia zamek – Predjama. Zbudowano go na skalnym murze na wysokości 123 metrów, a wiek zamku to ponad 700 lat. Pierwsza oficjalna wzmianka na jego temat pochodzi z roku 1202. Przez setki lat zamek należał do różnych zakonów rycerskich, odbywały się w nim turnieje rycerskie i średniowieczne bankiety. Pomimo trudnej lokalizacji w XVII wieku rabusiom udało się wejść do zamku i wywieźć z niego wiele cennych rzeczy. Wtedy właściciel postanowił przebudować zamek i pozostawić tylko jedno tajne wejście do zamku. Jedynie najbardziej zaufane osoby mogły się do niego dostać. Niestety tajne przejście nie zachowało się do dziś. Współcześni zwiedzający i tak mają natomiast wyłącznie jedną drogę na teren zamku, przez górny korytarz, który zaczyna się wysoko w górach i przechodzi przez las. Jaskinie znajdujące się przy drodze do zamku służą obecnie jako schronienie dla całej kolonii nietoperzy. Dlatego też, gdy nadchodzi zima i te zapadają w sen zimowy, zwiedzanie zamku przez turystów jest zabronione. Miasto Pitigliano, Włochy. Jedno z najtrudniejszych do zdobycia miast to bez wątpienia Pitigliano, położone w malowniczej Toskanii we Włoszech. Zbudowano je na skałach, kamiennych konstrukcjach i murach obronnych, tworzących jedną całość z urwistymi klifami. Według danych historycznych setki lat temu osada powstała z inicjatywy Etrusków. Na miejsce budowy wybrali wysokie wzgórze, które z trzech stron otaczają trudne do pokonania skały. Wszystko po to, by zapewnić sobie bezpieczeństwo. Pozostałe z tego okresu budowle, takie jak wieże i mury miasta, znajdują się na wysokości od 300 do 600 metrów nad poziomem morza. Wiele z nich zachowało się w doskonałym stanie do dziś. Niesamowite miasto Pitigliano żyje własnym życiem od setek lat i uważa się je za bardzo malownicze miejsce. Podróżnicy, którzy wyruszą w długą podróż i chcą wspiąć się na wysokie wzgórze, będą mieli okazję przespacerować się bajecznie pięknymi, średniowiecznymi uliczkami, oglądając przy tym wiele wyjątkowych zabytków. Zamek Lichtenstein, Niemcy. W Niemczech wśród trudnych do zdobycia i urzekających Alp można znaleźć niesamowity zamek Lichtenstein. Powstał on na szczycie jednego ze skalistych klifów, którego wysokość wynosi około 817 metrów. Górzysty region, gdzie znajduje się zamek, to jeden z najbardziej malowniczych regionów w całych Niemczech. Nieprzeniknione klify przeplatają się tam z niesamowicie pięknymi lasami. Na pierwszy rzut oka trudno sobie wyobrazić, jak można wspiąć się na szczyt klifu i dostać się na teren zamku. Aby to zrobić, trzeba najpierw wejść po stromych kamiennych schodach w góry, a następnie pokonać wiszący most nad wąwozem. Starożytny zamek kryje w sobie wiele interesujących tajemnic. Na przykład dolne poziomy tej konstrukcji wykonano bezpośrednio w skale. Wielu turystów poleca odwiedzenie tego miejsca jesienią i wiosną.
Klasztor Phuktal, Indie. W Indiach jedną z najbardziej niedostępnych i odizolowanych struktur okazuje się klasztor Phuktal. Ten buddyjski klasztor założono w XII wieku. Zbudowano go na zboczu wysokiego kamiennego urwiska. Na pierwszy rzut oka wydaje się, że zabudowania w każdej chwili mogą się zawalić, ale w rzeczywistości klasztor istnieje już od ponad 800 lat. Nadal mieszka w nim około 70 mnichów. Do klasztoru można dostać się tylko pieszo, tajną górską ścieżką, co będzie prawie niemożliwe dla osoby, która się do tego nie przygotowała. Jedna z głównych cech tego kompleksu architektonicznego to znajdująca się nad nim naturalna jaskinia, która wydaje się ciekawa i skrywa w sobie wiele tajemnic. Pomimo tego, że obecnie klasztor otwarto dla turystów, nie stracił na swojej oryginalności. Trzeba jednak zwrócić uwagę na pewien minus. Można tam dotrzeć tylko pieszo, a trasa zajmuje ponad 2 dni. Klasztor świętego Jerzego Chozewity, Izrael. W Izraelu również istnieje struktura, do której niełatwo się dostać. Klasztor świętego Jerzego Chozewity to klasztor prawosławny, uważany za jeden z najstarszych na świecie. Znajduje się na terenie Doliny Celtu, pośród połaci pustyni judzkiej. Budynek klasztorny wzniesiono na zboczu stromego urwiska. Najbliższa osada to starożytne miasto Jerycho. Dzieli je około 5 kilometrów drogi. Teraz klasztor stanowi miejsce turystyczne. Wytyczono tam różne drogi, którymi nie trudno się dostać. Wcześniej klasztor był miejscem bardzo niedostępnym, zamieszkiwanym wyłącznie przez mnichów. Opactwo Mont Saint-Michel, Francja. Opactwo istnieje od 709 roku. Niewielką i skalistą wyspę całkowicie przekształcono w kompleks forteczny na północno-zachodnim wybrzeżu Francji. Co najbardziej zaskakujące, w określonych porach roku wokół wyspy zaczyna się przypływ, który na obszarze wielu kilometrów pokrywa wodą całe terytorium wokół zamku, co czyni go naprawdę nie do zdobycia. Spójrzcie na wielkość tego budynku. To nie tylko jeden z najtrudniejszych do zdobycia, ale także jeden z największych i najbardziej majestatycznych zamków na świecie. W 1874 roku uznano go za zabytek historyczny, a w 1979 UNESCO wpisało go na swoją listę światowego dziedzictwa. Mamy nadzieję, że to wideo było dla Was przydatne i interesujące. Możecie je polubić, zasubskrybować nasz kanał i podzielić się opiniami w komentarzach poniżej. Przed nami jeszcze sporo ciekawych materiałów. Do zobaczenia wkrótce!